Dzień dobry Państwu. Fundamentem osiągnięcia czy osiągania celów zrównoważonego rozwoju jest współpraca i to współpraca w wielu różnych płaszczyznach. Ani żaden cel zrównoważonego rozwoju nie może być osiągnięty samodzielnie, indywidualnie, bez wpływu na inne cele ze względu na ich powiązania. To również, by osiągać te cele, niezbędna jest współpraca pomiędzy instytucjami prywatnymi, publicznymi oraz wreszcie współpraca w ramach łańcuchów wartości. Nie bez kozery też, z uwagi na znaczenie współpracy, pojawił się w ramach celów zrównoważonego rozwoju cel 17, czyli partnerstwo na rzecz celu. Również europejski ustawodawca nie zapomniał o konieczności współpracy, by osiągać cele chociażby w zakresie dekarbonizacji firmy. Ale nie tylko, gdyż całe podejście, o których mówi dyrektywa CSRD, które zostało przeniesione do europejskich standardów raportowania zrównoważonego rozwoju, opiera się o model biznesowy organizacji oraz o łańcuch wartości. Oznacza to, że by osiągać cele, chociażby w zakresie wspomnianej już przeze mnie dekarbonizacji, nie możemy patrzeć już tylko i wyłącznie na nasze własne działania, ale musimy również patrzeć na to, co w tym zakresie robią nasi dostawcy, wykonawcy, jak również co się dzieje po stronie dystrybutorów, co się dzieje po stronie klientów. To całkowicie zmienia dotychczasowy sposób prowadzenia biznesu dla wielu organizacji. Co takie podejście oparte o łańcuch wartości oznacza dla biznesu? Po pierwsze, musimy go zdefiniować. Musimy go uwzględnić w strategii i w celach strategicznych. Musimy zaangażować i współpracować z interesariuszami w ramach całego łańcucha wartości. Musimy zarządzać ryzykami, możliwymi oddziaływaniami, jak również szansami, znowu przez pryzmat całego łańcucha wartości. I tak jak w przypadku wspomnianej dekarbonizacji, cele ograniczania śladu węglowego dotyczą całych trzech zakresów emisji, bezpośrednich i pośrednich, to tak samo zrównoważone podejście zostało zaimplementowane do obszaru społecznego. Mówimy już w tej chwili w ESRS-ach nie tylko o podejściu w zakresie naszych własnych pracowników, ale przecież również w odniesieniu do pracowników w łańcuchu dostaw, jak również do tego, w jaki sposób komunikujemy się i współpracujemy z klientami, ale też z dotkniętymi społecznościami. Co to oznacza dla firm? Oczywiście część z Państwa może powiedzieć, mnie to nie dotyczy, bo mnie obowiązek raportowania nie obejmie. Niestety mam złą wiadomość, nie do końca jest to prawda. Wystarczy, że któryś z Państwa klientów albo istotnych partnerów biznesowych jest zobligowany do raportowania, albo też chce działać w sposób zrównoważony, świadomy i stosuje zrównoważone praktyki, przyjdzie do Państwa, by wspólnie osiągać określone cele środowiskowe czy to społeczne. W obszarze środowiskowym dotyczy to przede wszystkim współpracy w poszukiwaniu rozwiązań, na przykład najlepiej redukujących ślad węglowy. W przypadku obszaru społecznego działania tutaj te realizowane będą przede wszystkim chociażby poprzez różnego rodzaju kodeksy współpracy, zasady udzielania zamówień. Tak czy owak, podejście oparte o zrównoważony łańcuch wartości oznaczać będzie dla nas, że konieczne będzie uwzględnienie ESG i zrównoważonego rozwoju w naszych kontraktach, umowach i procedurach zakupowych. By osiągać cele zrównoważonego rozwoju, ta współpraca pomiędzy podmiotami jest całkowicie niezbędna. Ale też myślę, szalenie ważne jest to, w jaki sposób do tej współpracy i do osiągania wspólnego celów będziemy podchodzić. Czy będzie to podejście oparte na zasadach win-win, czy też, jak to niektórzy robią, będzie wykorzystywana pozycja negocjacyjna narzucająca pewnego rodzaju rozwiązania czy pewnego rodzaju cele. Oczywiście zachęcamy mocno do współdziałania w duchu współpracy i wspólnego właśnie uzgadniania celów. Szanowni Państwo, na pewno podejście oparte o zrównoważony łańcuch wartości zmienia nasz sposób myślenia. Musimy wyjść z pudełka i myślenia przez pryzmat naszej organizacji i otworzyć się na współdziałanie i współpracę razem z naszymi partnerami, dostawcami, klientami. Musimy budować świadomość u klientów, jak ich oczekiwania przekładają się na działania po naszej stronie i na cały łańcuch wartości. To, co się dzieje w łańcuchu wartości, znakomicie wpływa na naszą pozycję reputacyjną, na markę, którą prezentujemy i też na to, w jaki sposób będziemy osiągać zrównoważone cele. Pamiętajmy, że metoda kija i marchewki, czyli z jednej strony stosowania zachęt, a z drugiej strony narzucania pewnego rodzaju wymogów i rygorów, zawsze najlepiej się sprawdza. Byle nie przesadzić z jednej albo z drugiej strony. Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się więcej na temat współpracy, realizacji projektów, działania w ramach zrównoważonego łańcucha wartości, zapraszamy na nasze szkolenia i zapraszamy do kontaktu z nami.